Dzień dobry, moim i Państwa gościem jest Marcin Mazurek, analityk BRE Banku.
Dzień dobry.
Panie Marcinie, w piątek wysłuchaliśmy expose premiera Tuska. Było ono znacznie krótsze niż jego poprzednie wystąpienie 4 lata temu, jednak chyba pełne konkretów. Czy premier zaskoczył czymś rynki?
Nie ulega wątpliwości, że expose premiera Tuska było krótsze niż 4 lata temu. Natomiast jeśli chodzi o liczbę konkretów, było ono, można powiedzieć, że bardzo dobre. Zaskoczenie dla rynków to przede wszystkim zapowiedzi reform. W końcu zapowiedzi reform od rządu, które miały się pojawić już od dłuższego czasu, natomiast jeszcze Platforma Obywatelska zwlekała do czasu ich ogłoszenia z wyborami parlamentarnymi. Teraz wybory się wydarzyły i mamy realizację scenariusza taki, jaki był, czyli po pierwsze łatamy budżet w 2012 roku, likwidujemy ulgi, podnosimy składkę rentową o 2 punkty procentowe po stronie pracodawcy. To zgodnie już z wcześniejszymi jakimiś drobnymi przeciekami w gazetach to ma dać 16 miliardów złotych oszczędności. No i to pozwoli na zamknięcie deficytu budżetowego w 35 miliardach złotych w 2012 roku, co z kolei sprowadzi deficyt sektora do 3% PKB w 2012 roku. Po 2012 roku zaczynają działać inne reformy strukturalne, reformy emerytur służb mundurowych, reformy dotyczące ubezpieczeń zdrowotnych rolników, zapowiadana reforma KRUS. To z kolei ma zapewnić stabilność finansów publicznych w dłuższej perspektywie do 2014-2015 roku. Sama reakcja rynkowa trudna jest do przesiania przez dziwne zachowanie eurodolara w piątkowe popołudnie. Natomiast to, co podają teraz agencje ratingowe i Fitch, i Moody's, sugeruje, że ogłoszone reformy, jakkolwiek będą implementowane albo nie, są na razie pozytywne dla perspektywy polskiego ratingu, natomiast jeszcze żadna z agencji nie zdecydowała się na zmianę tej perspektywy.
A co może zwiększyć nasze szanse na lepszy rating?
Jeśli będą pojawiały się konkretne ustawy, to na pewno tak, natomiast to musi być proces taki krok po kroku, że przez parlament muszą przechodzić konkretne ustawy, wtedy agencje ratingowe prawdopodobnie zareagują.
Czy może to prowadzić do zmniejszenia kosztu obsługi naszego długu zagranicznego?
Na pewno już sama wypowiedź agencji ratingowych, że to może mieć pozytywny wpływ na perspektywę, już w pewnym sensie obniża koszty finansowania polskiego długu. Natomiast obecnie jesteśmy dość uwikłani w sytuację też europejską, w cały ten kryzys zadłużeniowy, jak się go powszechnie nazywa, a więc przestrzeń do spadku rentowności polskiej obligacji no na razie jest niewielka.
Czy skład nowego rządu zaskoczył ekonomistów?
Jest parę, powiedzmy, że kontrowersyjnych stanowisk, natomiast to, co się liczy dla rynków finansowych, czyli obsadzenie ministra finansów, pozostaje bez zmian, plus do tego wydawało się bardzo kompetentny minister skarbu. To wszystko jest jak najbardziej ciepło przyjmowane przez rynki.
Przejdźmy teraz do polityki monetarnej. W ubiegłym tygodniu poznaliśmy odczyt inflacji, która okazała się znacznie wyższa niż przewidywali ekonomiści. Czy zaskoczyło to Państwa?
Tym razem my nie byliśmy zaskoczeni, spodziewaliśmy się, że będą dość wysokie ceny żywności, dodatkowo wzrosły ceny paliw. Jak najbardziej zaskoczeniem w górę są też ceny odzieży i obuwia, natomiast to jest widać, że reakcja na słabszy kurs walutowy. Same perspektywy inflacji no, również wydaje nam się, że nie są aż tak bardzo różowe, chociaż niektórzy członkowie Rady Polityki Pieniężnej uważają, że inflacja spadnie do celu na początku 2012 roku, czy w pierwszej połowie 2012 roku. Już nawet sama projekcja inflacyjna nie jest tak optymistyczna, bo tam inflacja spada do celu dopiero na przełomie 2013 i 2014 roku. No, nam się wydaje, że po prostu z powrotem do celu będzie ciężko i przez najbliższe kilka miesięcy będziemy mieli inflację w okolicach 4%, a nawet może powyżej 4%. Kluczowy jest przyszły rok, czyli jaka będzie skala podwyżek cen administrowanych i kontrolowanych, no plus do tego, jak w sytuacji, no, mimo wszystko jakiegoś tam spowolnienia gospodarczego, osłabienie kursu przełoży się na ceny. No, nam się wydaje, że to przełożenie będzie całkiem spore, a więc no, jeszcze poczekamy z powrotem inflacji do celu.
A czy ze względu na kurs złotego oddala się perspektywa obniżek stóp procentowych?
Teraz kwestia obniżek, podwyżek stóp to jest troszeczkę delikatna kwestia, gdyż należy to rozpatrywać także przez pryzmat polityki walutowej, którą prowadzi NBP. Rada Polityki Pieniężnej nie może na razie za bardzo mówić o obniżkach stóp procentowych i zresztą nie mówi o obniżkach stóp procentowych. Raczej jest to nastawienie takie neutralne ze wskazaniem do podwyżek. Na przykład profesor Kaźmierczak sugeruje, że można by spokojnie podwyższyć stopy przy obecnej inflacji. Inna polityka, to znaczy mówienie o obniżkach i interwencje walutowe, było po prostu nieskuteczne, a teraz jakby te dwa filary polityki pieniężnej się wspierają. Także na obniżki stóp też przyjdzie nam poczekać do 2012 roku i to też jest scenariusz warunkowy, że Rada Polityki Pieniężnej będzie musiała zobaczyć znaczne obniżenie aktywności ekonomicznej we wskaźnikach kwartalnych, na przykład w danych o PKB, no plus jakieś tam spowolnienie inflacji, no przynajmniej do górnej granicy celu, czyli gdzieś do około 3,5% rocznie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.